Dzieciństwo. Pamiętam smak pszennego chleba, słodki zapach domu drewnianego, objęcia miłością nieskończoną. Uwielbiałem wszystkie, wszystko z rąk babci. Słońce w południe bujnie kwitło. Oczy dopiero otwierałem. Myśli biegły w cudowne pomysły. Dzień do, pra, do nocy krótki czas. Boso traktowałem kałuże. Woda tryskała mały żywioł. Pachniałem wiatrem upatrzony złotem. Głośno radość sięgała nieba. Trudno odróżnić od stracha z grochu. Włosy zmienione w gniazdo bocianów. Zabawy myślne trwały, dopóki dziadek nie zawołał. Żółte gwiazdki na, na lampce świeciły. Zaraz przychodził czarodziejski sen. Zabierał w podróż po marzeniach ogromnym łóżkiem w białej pościeli. Autor, syn czytała mama.